Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Dygowa, witam bardzo serdecznie na kolejnej naszej pogadance historycznej. Dzisiaj szczególna okoliczność, bo jedenastego listopada, Święto Niepodległości. Jak wszyscy wiemy, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska po stu dwudziestu trzech latach odzyskała niepodległość, co było fundamentem budowy drugiej Rzeczpospolitej, patriotyzmu, scalania narodu polskiego, jego tożsamości. To święto było po prostu święte. Niestety po drugiej wojnie światowej nastąpiła noc socjalizmu, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, czy też komunizmu wręcz, i to święto zostało wrzuco-, wyrzucone na śmietnik historii, zohydzane było przez ówczesną władzę, obśmiewane, czy wręcz zakazywane. jedenastego listopada się nie obchodziło. Tak na marginesie, w zamian za to święto było nam, było nam serwowane święto dwudziestego drugiego lipca, czyli święto P, P K W N-u, zwane odrodzeniem narodowym, co było po prostu no, wręcz hańbiące dla, dla naszego narodu. I nagle następuje cud. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku ówczesna władza, jeszcze przecież komunistyczna, nagle ogłasza światu, że kochani Polacy, możecie świętować swoje święto, jedenastego listopada, święto odzyskania niepodległości. I większość społeczeństwa była no, oczywiście uradowana, ta, ta, to ci ludzie, którzy świadomi byli naszej historii, ale też duża część społeczeństwa była skonsternowana wręcz, bo szczególnie ci przedstawiciele aparatu władzy wręcz mieli to swoim zwierzchnikom za złe, że, że taka fanaberia się wyczynia i można świętować jedenastego listopada. Ta wieść doszła do szkół. Ja wtedy byłem nauczycielem historii w Dygowie, kilka lat już. No, starałem się, jak, na ile, na ile wiedziałem, tą wiedzę historyczną przekazywać w sposób taki, że mogę sobie dzisiaj spokojnie w lustro patrzeć i, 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 i na ile, na ile znałem fakty, to, to ten, tych dzieci czy młodzież nie okłamywałem. I w tym, w, w tym osiemdziesiątym ósmym roku, gdy ta możliwość nastąpiła zrobienia spektaklu z okazji jedenastego listopada, to z wielkim entuzjazmem do tego podszedłem i tutaj mamy eksponat, który jest mi bardzo bliski memu sercu, a też pewnie część mieszkańców Dygowa, a szczególnie osób, które uczyłem historii, na pewno ten, ten obraz znają. To jest godło Polski z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, które zostało namalowane na potrzeby właśnie tego spektaklu. Poprosiłem koleżankę, nauczycielkę historii, nauczycielkę plastyki, Justynę Grzybowską, żeby właśnie taki obraz mi wykonała. No, pierwsza reakcja była taka: jejku kochany, co, co to będzie, czy to nie będzie z tego tytułu, przecież to orzeł w koronie.
Spektakl wyszedł wspaniale, obraz jest do dzisiaj i z tego spektaklu pamiętam jeszcze takie reminiscencje małe, że dzieci i młodzież, która uczestniczyła w tym spektaklu, to później tworzyliśmy razem kabaret Fajna Sprawa, a inni też tam byli tacy, tacy odbiorcy tego spektaklu, którzy mocno się zdziwili, czy wręcz mm, mieli zarzuty, co ten Zawadzki orły w koronie wystawia nam tutaj po kościołach, czy na sesji Rady Gminy, bo ten spektakl też był pokazywany. I, i, i nawet były, były takie, takie pogróżki, że my mu tam damy tego orła w koronie. Na szczęście yy, nastąpił rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, przesilenie okrągłego stołu i yy, sami komuniści również przyczynili się do tego, że orzeł odzyskał koronę, chociaż im akurat bym <laughs> najmniejszą zasługę tutaj przypisywał, bo to dzięki społeczeństwu y, mamy niepodległość, mamy jedenastego, jedenastego listopada i mamy orła w koronie. Kolejnym eksponatem związanym z jedenastego listopada, tutaj z naszych zasobów muzealnych, gminnych, to jest Józef Piłsudski, popiersie Józefa Piłsudskiego, które trafiło do mnie z Bydgoszczy. A historia wygląda dość ciekawie, ponieważ gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych, jak uczyłem historii i zrobiłem tą klasopracownię w postaci muzeum, to gdzieś tam w panoramie nas, nas pokazali, mnie i te dzieci uczące się i tak dalej. I nawiązała ze mną kontakt pani, która była ówcześnie szefową Związków Zawodowych Nauczycieli Techniki bodajże, Ogólnopolskiego Związku, i zaczęła mnie podpytywać o metody, jakie stosuję w związku z tymi eksponatami i tak dalej. Więc wymieniliśmy się troszeczkę tam korespondencją w, te, w, w temacie takim dydaktycznym i w którymś momencie otrzymałem informację, że wraz z mężem postanowili przekazać tutaj dla mnie jedną z cenniejszych chyba swoich pamiątek rodzinnych, mianowicie to popiersie Piłsudskiego pochodzące z lat trzydziestych, które całe życie im towarzyszyło i pojawiło się w trzydziestym którymś roku właśnie w domu tych państwa w Bydgoszczy. Później w, na początku września trzydziestego dziewiątego roku zostało głęboko ukryte przed Niemcami, bo wiadomo było, co Niemcy wyprawiali w Bydgoszczy już trzeciego września. Później po, po zakończeniu drugiej wojny światowej oczywiście postać Piłsudskiego była całkowicie zakazana, więc trzeba było głęboko ukrywać przez urząd, no, przed U B czy, czy, czy różnymi donosicielami. I tak jak pani mówiła, w latach siedemdziesiątych przy odwilży jakiejś wystawili, zaczęli wystawiać Piłsudskiego demonstracyjnie w swoim salonie, tak żeby, żeby trochę podrażnić co niektórych znajomych którzy już tą, tą świadomość historyczną mieli wypaczoną. No i w latach osiemdziesiątych już Piłsudski znalazł się u nich w domu na poczesnym, honorowym miejscu i bardzo fajnie, że trafił, trafił w latach dziewięćdziesiątych tutaj do nas i, i, i zarówno młodzież, dzieci, które uczyłem, czy, czy też, czy też mieszkańcy, część mieszkańców, którzy chodzą do kościoła na te uroczystości, które organizujemy nieraz, to, to popiersie znają, a również no, większość mieszkańców, bo ono na co dzień stoi u mnie w gabinecie w czasie tam normalnej pracy wójta. Jeszcze, żeby było tak tradycyjnie, bo ostatnio, ostatnio na ostatnich pogadankach to albo kartki, albo zdjęcia. Tu też mam zdjęcia związane z jedenastego listopada, z Piłsudskim. Zdjęcie Ostrej Bramy w Wilnie, to z, z, ze zbiorów rodzinnych moich, ponieważ cała moja rodzina z Nowej Wilejki pochodzi, więc tak, tutaj jest Ostra Brama. I takie zdjęcie, które nie wiem, w jaki sposób w ogóle do mnie, do mnie trafiło. Nie potrafię tego odtworzyć, nie wiem, skąd je mam, nie wiem, kto tutaj jest. Tu jest, tu jest mama z trójką, z trójką dzieci małych. Zdjęcie robione w takim zwykłym domu, jakiś taki widać, że, że po prostu tam się nie przelewało. Mniej więcej stylizacja po strojach by wskazywała na lata sześćdziesiąte. Widać, że no, bieda aż piszczy. I Piłsudski. I piękne, piękne, piękna postać, piękna rzeźba z tyłu Piłsudskiego, co jest bardzo wzruszające, znając realia tamtych czasów i, i odwagę tej kobiety, która tak no, też potrafiła się z dziećmi sfotografować z Piłsudskim, co nie, nie zawsze kończyło się obnoszenie się z Piłsudskim, z niepodległością, z jedenastego listopada, często się kończyło represjami ze strony władzy komunistycznej. Ale dzisiaj już mamy to za sobą. Tak jak mówiłem wcześniej, od tysiąc, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku władza pozwoliła łaskawie świętować, później to już poszło rozpędem. Dzisiaj nie wyobrażamy sobie polskości, niepodległości, świąt naszych bez jedenastego listopada, a w latach osiemdziesiątych to nie było jeszcze takie oczywiste. Ja mam taką jeszcze refleksję troszeczkę, troszeczkę wybiegającą może na przyszłość, mianowicie tak jak po dziesiątkach lat udało się tych bohaterów z roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, z Legionów Polskich uhonorować na trwałe w naszej historii. Bohaterów, ludzi, którzy, którzy z, z własnego wyboru często stali się terrorystami, biorąc realia dzisiejsze, którzy często do końca życia spali z pistoletem pod, pod poduszką, bo taki po prostu mieli trudny życiorys, oddając się w każdej chwili sprawie polskiej. I takimi ludźmi są również żołnierze wyklęci, o których dopiero dzisiaj zaczyna się mówić, o którzy, którzy, których historia nie do końca jest powszechnie znana, którzy, którzy zaczynają być dopiero odkopywani i chowani w godnych warunkach. Ale niestety to jeszcze wszystko jest takie jakieś niedopowiedziane, nie do końca jako społeczeństwo jesteśmy pewni tych żołnierzy wyklętych, a to byli tacy sami właśnie patrioci, którzy wszystko postawili na jedną, na jedną kartę i zostali właśnie po, po, po zniszczeniu opluci, skazani na zapomnienie, a teraz, a teraz liczę na to, że najbliższe lata spowodują eksplozję i wybuch właśnie wiedzy i edukacji na temat tych najwartościowszych Polaków z połowy, z połowy dwudziestego wieku, którzy, którzy niepodległość w sercu nosili do końca i będąc w sytuacji beznadziejnej zdecydowali się na walkę do końca o Polskę właśnie w latach czterdziestych, po tym jak komuniści zawładnęli Polską całkowicie. Dziękuję bardzo.